Hello, hello, tu Ala Show, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na chwilę tutaj mamy postój i zaraz jedziemy do super piesków, do hodowli super piesków. I właśnie chciałam wam jeszcze coś pokazać, zobaczcie. Mam koszulkę Ala Show, taką moją pierwszą koszulkę no, z moją nazwą. To są takie piękne łapki. No i co? Już prawie jesteśmy. To ja wsiadam do samochodu i po prostu jedziemy.
Paulina, zapraszam Cię do naszej hodowli.
Jakie małe!
Chodźcie szybko.
Lusia!
Chodź, Lusia!
Dobra, chodź, bo...
No właśnie, włosy są świetną zabawą. Także trzeba uważać.
Cześć! Dzisiaj jestem w hodowli owczarków podhalańskich, Dolina Białej Wody i dzisiaj jest ze mną pani Paulina.
Dzień dobry.
Czytałam, że te psy są takie typowo pasterskie.
Tak, dokładnie. Gdzieś ta ich historia wywodzi się z naszych gór i były one wykorzystywane na halach do wypasu owiec. Ich zadanie polegało na tym, że po prostu pilnowały stad zwierząt i strzegły ich przed niebezpieczeństwami takimi jak wilki na przykład.
A jak wilk, to pewnie szczekały, czy...
Tak, one mają za zadanie odstraszyć wroga, ewentualnie zrobić tak, żeby ten wilk, hałas, żeby ten wilk po prostu odszedł i go wystraszyć.
Hałas.
Raczej nie rzucają się do wilka z zębami, no bo wilk jest zwierzęciem niebezpiecznym, są to zwierzęta stadne, także one przeważnie atakują w grupie. Także ciężko takiemu jednemu owczarkowi podhalańskiemu byłoby przegonić całe stado wilków.
Mhm, czyli łatwiej jak na przykład są 2, 5.
Dokładnie tak. I tak też pasterze wypasający owce mają takie całe stada owczarków podhalańskich.
A teraz jaką rolę pełnią?
Teraz owczarki podhalańskie są również wykorzystywane przy wypasie owiec, natomiast przede wszystkim są to psy rodzinne, I raczej trafiają po prostu do domów z dziećmi, są przyjaciółmi rodziny.
A właśnie nadają się do dzieci?
Tak, nadają się do dzieci, jeżeli są wychowywane z dziećmi, one się adaptują do tej sytuacji, w której się znajdują. Także jak najbardziej, jeżeli są przyzwyczajone, kochają dzieci, są super opiekunami. Tak naprawdę niektórzy wykorzystują je jak tak zwane nianie do dzieci. One też często alarmują, gdy coś się dzieje i naprawdę tych dzieci bardzo skrupulatnie pilnują.
A czy, bo nieraz też widziałam jakąś ilustrację właśnie, <laughs> gdzie te psy szukają ludzi pod gruzami.
Tak, też są do tego wykorzystywane, natomiast ta ich główna rola to była jednak wypasanie i strzeżenie stad zwierząt gospodarskich. Na przykład w tym momencie, w związku z tym, że owiec jest coraz mniej, strzegą na przykład stad alpak w Polsce, tak?
A są to bardziej psy w typie leniuchy, czy bardziej psy, które potrzebują dużo wysiłku, psy energiczne?
To są raczej typy leniucha. One cały dzień spędzają na stróżowaniu, a tak na przykład u nas w hodowli. Po prostu cały dzień leżą i obserwują, czy zdarzy się coś, gdzie muszą zadziałać i podbiec na przykład do bramy, ostrzec nas, że ktoś przyjechał. Natomiast cały dzień tak naprawdę obserwują, cały dzień i noc obserwują otoczenie, nie są zbytnio szczekliwe, czyli nie są uciążliwe dla sąsiadów na przykład. Nie wymagają bardzo dużej aktywności fizycznej, nie wymagają wybiegania, nie musimy tych psów zabierać na jakieś przebieżki i tak dalej. One się satysfakcjonują spokojnym spacerem. Oczywiście może być to dłuższy spacer, my nasze psiaki zabieramy na spacery 5-10 kilometrowe, oczywiście w momencie, kiedy już urosną, czyli mają powyżej roku półtora, bo takie psiaki do roku są jeszcze w fazie wzrostu i należy uważać na ich stawy biodrowe, łokciowe i cały układ kostny.
Czyli rozumiem, że lubią sobie pospać, ale jak już spacer, to nie odmówią.
Oczywiście tak i jeżeli coś ich zaniepokoi, to też dadzą nam o tym znać.
Czyli nie są szczekliwe, ale jak coś się dzieje, no to powiadamiają.
Tak, dokładnie tak.
A są to psy agresywne?
Źle prowadzone mogą być agresywne, natomiast my tutaj kładziemy bardzo duży nacisk na socjalizację tych szczeniąt, czyli przyzwyczajanie ich do różnych aktywności rodzinnych.
Od pierwszego dnia tak naprawdę. Bierzemy malutkie szczeniaczki, zanim otworzą oczy, zanim nas usłyszą na ręce. Cały czas jesteśmy z mamą w kojcu, w którym ona te szczeniaczki rodzi, w którym je odchowuje. Także tutaj bardzo dużą rolę przykładamy do tego, żeby jak najbardziej były to szczenięta otwarte na człowieka i chcące z nim współpracować. No i tak jak widzisz, weszłaś na podwórko i zarówno i małe pieski, i duże wpuściły cię bez problemu. One co prawda muszą obwąchać nowo poznanego człowieka, bo no, mają to w swoim typie i swojej specyfikacji, że są nieufne dla obcych, natomiast wpuściły cię bez problemu na podwórko. No i to jest związane z tą naszą dużą pracą, którą po prostu wkładamy w te psy i szczeniaki, żeby one tych obcych nie atakowały i żeby ich akceptowały.
<laughs> Widząc tutaj, że te pieski są właśnie takie aktywne, takie przyjacielskie, to myślę, że wyrosną nie na agresywne pieski, tylko już będą dla takich dzieci właśnie.
Też mamy...
O, a tamten coś ukradł.
O, tamten coś ukradł aktualnie. Te szczeniaczki raczej nie powinny sprawiać problemów w przyszłości. Te, które zostają z nami w hodowli, uczęszczają na tak zwany kurs psiego przedszkola, czyli tam poznają inne pieski i innych ludzi, podstawowe zasady posłuszeństwa. Oczywiście to wszystko na tych zajęciach dzieje się w ramach zabawy, natomiast mogą poznać różne dziwne, nowe dla nich aktywności, które gdzieś też przekładają się po prostu na ich zachowanie w dorosłym życiu.
Piesek nadaje się do domu z kotkiem lub innymi zwierzaczkami?
Tak, one wszystko, co zastaną w domu, w nowym domu, kiedy wychodzą od nas z hodowli, traktują jako swoje stado, czyli oczywiście jeżeli w hodowli nie poznają innych zwierząt, czy to gospodarskich, czy domowych, no to gdzieś tam potrzebują chwilę czasu, żeby się z nimi zaznajomić, ale już w momencie, kiedy w tym domu są i się zadomowią, one traktują i wszystkich ludzi, i wszystkie zwierzęta jako tak zwane swoje stado. I to jest ich po prostu rodzina, której pilnują.
Mhm. A widząc tutaj, że mają bardzo dużo sierści, czy często potrzebują właśnie czesania, <laughs> jakiej pielęgnacji wymagają?
Wymagają tak naprawdę czesania przynajmniej raz w tygodniu. Ich sierść jest specyficzna, pokryta lanoliną. To sprawia, że nawet kiedy się ubrudzą, to wszystko się wykrusza w momencie, kiedy one wysychają i ta sierść pozostaje dalej biała.
A może opowie Pani, jak właśnie codziennie żyje się z tą rasą?
To jest rasa bardzo spokojna, tak jak wspominałam.
One tak naprawdę wymagają spokojnego spaceru i gdzieś tutaj naszej uwagi w postaci zabawy czy też spędzenia czasu, bo bardzo lubią spędzać czas z człowiekiem.
Mhm.
Także dzień naszego psa standardowo wygląda tak, że dostaje śniadanie, wychodzimy na spacer, a później ma cały dzień na to, żeby stróżować i pilnować obejścia. Później mamy wieczorny spacer, kolację i psiaki idą spać albo z nami w domu, jeżeli tak sobie wybiorą, albo pilnują podwórka nocą.
A czy to są psy dominujące?
Mogą być i tutaj również ma duże znaczenie ta socjalizacja od momentu urodzenia. Jeżeli pojawią się jakieś niepokojące sygnały, wtedy należy udać się do psiego behawiorysty bądź trenera. Można również wybrać zajęcia grupowe psiego posłuszeństwa i tam korygować te niechciane zachowania.
Mhm. Czyli jak są to psy dominujące, to nie dla wszystkich się nadają.
Nie dla wszystkich. My staramy się obserwować te psiaki od pierwszego dnia i gdzieś tutaj te ich charaktery obserwować i notować sobie, jak który się zachowuje. Dodatkowo w momencie, kiedy szczeniaczki kończą 7 tygodni, dokładnie 49 dni, wykonujemy tak zwane testy Volharda, czyli testy osobowościowe szczeniąt, gdzie są one poddawane różnym ćwiczeniom i na tej podstawie psi behawiorysta przekazuje nam informację, które szczenie jaki ma potencjał i do której rodziny powinniśmy to szczenie skierować.
Mhm. A patrzycie na przykład, jak rodzina przychodzi tutaj odebrać pieska, patrzycie, <laughs> pomagacie im wybierać?
Tak, ludzie, którzy rezerwują u nas szczenięta, często odwiedzają nas przed odbiorem i oczywiście wtedy bawią się ze wszystkimi szczeniakami.
Mhm.
Czasami jest coś takiego, że szczeniak po prostu wybiera człowieka.
Aha.
Więc później w momencie, kiedy my dokonujemy wyborów tych szczeniaczków dla nowych rodzin, bierzemy oczywiście pod uwagę gdzieś te preferencje rodzin, które u nas były i na przykład chęć tego konkretnego szczeniaczka, tak?
Na przykład jak widzicie, że człowiek tutaj jest bardzo aktywny, to wybieracie dla niego.
Dokładnie tak. Najpierw robimy wywiad z rodzinami, które chcą u nas nabyć szczenie i poznajemy ich oczekiwania względem tego psiaka i na tej podstawie i na podstawie naszych obserwacji tych szczeniaków Przez te 8-10 tygodni, kiedy one są u nas w hodowli, dobieramy szczeniaka konkretnie do danej rodziny, do tych potrzeb, które ta dana osoba czy dana rodzina prezentuje.
A jak ja tutaj na przykład robię wywiad, to dla mnie jakiś szczeniaczek się nadaje? Bardziej energiczny.
Tutaj przede wszystkim wzięlibyśmy pod uwagę to, że są w rodzinie dzieci, czyli szczeniaczek musi być stabilny. Najlepiej, żeby był chętny do współpracy, żeby na przykład aportował, bo takie ćwiczenie również na tych testach osobowościowych się pojawia, bo to znaczy, że jest chętny do zabawy, a wiadomo, wy jako dzieci lubicie się bawić, fajnie, żeby ten szczeniaczek po prostu z wami wchodził w interakcję.
Dobra, to już wzięłam właśnie takiego szczeniaczka i na przykład zostawiam go w domu, bo idę na przykład do sklepu. To jakich na przykład problemów mogę się spodziewać? Są rozrobiaki?
Jeżeli są maluchami, to oczywiście możemy się spodziewać tego, że zniszczą nam coś w mieszkaniu. Tutaj musimy wziąć pod uwagę to, że to jest tak naprawdę taki psi noworodek. On potrzebuje dużo zabawy, dużo czasu, rosną mu ząbki, czyli gdzieś musi te ząbki naostrzyć.
Mhm.
Także no niestety tutaj jakieś straty w rzeczach czy na ogrodzie, w roślinach mogą się pojawić.
No. A to właśnie psy nadają się bardziej do bloku czy do domu z ogrodem?
Ja nie polecam tych psiaków do bloku. Jak najbardziej nadają się do domu z ogrodem. Ten ogród nie musi być nie wiadomo jak duży, natomiast dobrze, żeby ten psiak miał po prostu możliwość pracy, czyli tego stróżowania, żeby mógł te swoje pierwotne cechy pielęgnować i w ten sposób pracować.
A jaki mają kolor oczu zazwyczaj?
Powinny mieć ciemnobrązowe oczy w ciemnej oprawie, tak samo ciemny nos, ciemne opuszki łap i ciemne fafle w środku w pysku. To jest informacja, że mają bardzo dobry pigment i również wszelkie jasne umaszczenia tutaj nosa, poduszek łap są niepożądane.
A pigment to jest taki kolor, znaczy albinosy to nie mają pigmentu, tak?
Dokładnie tak. Tutaj ten pigment musi być ciemny, najlepiej czarny na nosie i bardzo ciemnobrązowy, jeżeli chodzi o oczy.
A jaka jest cena takiego pieska?
W tej chwili ceny są różne i rozpiętość jest bardzo duża. Jeżeli mówimy o takim piesku typowo do kochania do domu, bez przeznaczenia na wystawy, ta cena, myślę, waha się w granicach 4-6 tysięcy.
Czyli nie są takie drogie. Jak mieć takiego właśnie przyjaciela, to się opłaca.
Myślę, że jeżeli mówimy tu o przyjacielu na całe życie z renomowanej, legalnej hodowli Związku Kynologicznego w Polsce, gdzie kładziemy duży nacisk na zdrowie i zdrową psychikę tych psów, to nie jest to duża cena.
Mhm. Wystawialiście pieski, coś wygraliście?
Pierwszy raz widziałyśmy się na międzynarodowej wystawie w Warszawie. Byliśmy tam z 4 pieskami i naszym największym sukcesem na tej wystawie było zdobycie tytułu najlepszego młodszego szczenięcia w rasie.
Adela?
Adelka, tak, zdobyła ten tytuł. Dodatkowo Iskierek, Złota Grań, czyli nasz tutaj domowy prezes, zdobył pierwsze miejsce, przepraszam, w klasie czempionów i tytuł Res Caci.
Skąd właśnie wziął się ten pomysł, by hodować akurat tę rasę?
Mieliśmy przed tymi psiakami Bernardynkę, to był kundelek nierasowy. W momencie, kiedy ona odeszła, szukaliśmy już świadomie swojego drugiego psiaka. Zrobiliśmy tak zwany research, zobaczyliśmy, co jest legalne i skąd ten psiak powinien pochodzić. No i już kolejny piesek, czyli prezes, był kupiony z hodowli zarejestrowanej w Związku Kynologicznym w Polsce.
A skąd właśnie pomysł na hodowlę, jak już mieliście tego pieska?
Bardzo lubimy spędzać czas z tymi psami.
Mhm.
Ja się bardzo interesuję i psami ogólnie, i również tą rasą. Bardzo mnie ona zauroczyła. I tutaj się pojawił po prostu pomysł, żeby pojechać na wystawę piękności. I gdzieś od wystawy do wystawy po prostu zrodził się pomysł, żeby otworzyć hodowlę psów. Oczywiście zanim wzięliśmy się za hodowlę i rozmnażanie tych psiaków, ja ukończyłam kilka kursów. Ukończyłam kurs asystencki, ukończyłam kurs tak zwany ABC hodowli i organizowane przez nasz rodzimy oddział w Piasecznie i organizowane przez oddział Związku Kynologicznego w Polsce w Radomiu. Także no tutaj po prostu stawiamy też na wiedzę. Przeważnie psy zabieramy ze sobą. Kiedy było ich dwa, no to jeździły z nami i problemu logistycznie nie było żadnego. Teraz musimy to wszystko dogrywać, żeby zmieścić się po prostu razem z walizkami w samochodzie. Także tak to planujemy, żeby gdzieś zahaczyć jeszcze o jakąś wystawę piękności, żeby to nie był też tylko odpoczynek, ale też jakieś zajęcie dla psiaków i przy okazji właśnie, żeby coś też zobaczyć, ewentualnie zdobyć jakieś nagrody. Natomiast staramy się wszystko organizować tak, żeby te psiaki jeździły z nami, one są dla nas częścią rodziny i członkami rodziny, także tak to wszystko organizujemy, żeby je wszędzie zabierać.
A gdzie najdalej wybrały się z wami jako pasażerowie na wycieczkę?
No, byliśmy z psiakami na wystawie na Litwie, byliśmy na Ukrainie, byliśmy w Czechach. Także tak naprawdę tutaj Nie robi żadnego.
W Ukrainie?
Tak, były też na Ukrainie, także nie, samochodem podróżujemy.
Samolotem leciały?
Także tutaj odległość przeszkoda.
Teraz idziemy na spacerek. Poszliśmy z pieskami i ich właścicielami do pięknego sadu. Zobaczcie, białe chmurki opanowały sad. Pieski się najpierw wytarzały, a potem się wykąpały.
In your red Corvette, your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for
Ale superbohaterka pilnowała, żeby nie miały problemu wyjścia z wody. Znajdź różnicę.
Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, with you I know that
Są wszędzie. Tego szaleństwa nie da się okiełznać.
with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
Było cudownie, ale niestety wracamy już do domku. Niestety nie wszystkim chmurkom się to podobało, więc trzeba było je zaganiać. Więc bawiłam się w Podchalana.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew.
Ktoś się chyba tu ubrudził.
In love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
Ale za to maluchy padły jak muchy. Zobaczcie, jakie brudasy! Ale podobno brudne dzieci to szczęśliwe dzieci. Jak widać. Ja jeszcze dla was coś mam.
Tak.
Jeszcze rysunek i sesja zdjęciowa.
O rysunek. Piękny.
Owczarka podhalańskiego.
No owczar podhalański wypisz, wymaluj po prostu. Przepiękny.
Może to, chyba to jest taki duży.
Tak.
Może to być Leon, prezes, no tak.
To może być Leon. <laughs>
Takie to dwa największe.
No przepiękny, dziękujemy bardzo.
Jeszcze w takich szelkach narysowałem.
Tak, na pewno zawiśnie u nas na ścianie, przy naszych pucharach wszystkich.
Pieski po kolei przychodziły do sesji. Kochani, było przecudownie. Serdecznie pozdrawiam Dolinę Białej Wody. Bardzo mi się podobało i mam nadzieję, że kiedyś tu jeszcze wrócę. A wy zostawcie lajka, subika, oczywiście razem z dzwoneczkiem, by nie przegapić żadnych filmów. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!